Witam, tutaj Dyniogłowy i zapraszam was na kolejny odcinek mojej serii w Minecraft. W poprzednim odcinku zwiedziliśmy tutaj jedną z twierdz. Teraz też chciałbym jedną znaleźć, ale wymyśliłem tak, że... O, co tam jest? Pójdziemy odnieść tutaj do naszej japońskiej osady nasze surowce i pójdę poszukać jakiegoś statku. Co tu, tutaj co widzicie, jest to mm, taki ołtarz. Te cztery obeliski, co tutaj widzicie, dają jakąś mistyczną energię tutaj na ten ołtarz, gdzie możemy zaklinać amulety. Nie mam jeszcze amuletu, więc nie będę wam to pokazać, ale na pewno jeśli będę coś takiego robić, to, to nagram. Mm, dobra, teraz wracamy tak, idziemy do osady, zostawimy te wszystkie surowce, może coś sprzedamy. Idziemy poszukać jakiegoś pirackiego statku. Ewentualnie coś w tym podobnym stylu. No ogólnie idziemy coś znaleźć, to jest najważniejsze. Mm, zrobimy sobie skrzynię. O. Podwójną w sumie. Zrobimy sobie podwójną skrzynię. Powinno starczyć nam drewna. Mhm. Akurat na styk. Dobra. Stawimy sobie ją. Mam nadzieję, że mi jej nie okradną. Tak. Tego nie potrzebujemy. Tego dwie sztuki. Nie mamy hełmu, więc potrzebujemy hełm. Zrobimy sobie hełm. Co to jeszcze chciałem zrobić? W sumie teraz nic. To zostawimy, to zostawimy. Ryż też. Mięsa, jabłka. Jabłka weźmiemy ze sobą. Kości się przydadzą, gdybyśmy spotkali konie, to zrobimy pszenicę, żeby osiodłać jednego. Wełno, węgiel. Drewno zostawimy, kobel możemy zostawić, później się przyda tutaj, żeby tą wioskę rozbudować. Ja roz-, właśnie zaplanowałem, że będę tą, tą jedną wioskę rozbudowywał. Będę mi przynosił co jakiś czas surowce. Ale to nie teraz. No i chyba na tyle. Dobra. O! Ktoś cię atakował? No, no. Chyba nie. Dobra, zrobimy sobie tutaj ten kilof taki lepszy. I... No i ruszamy. No na razie, na razie. W którą stronę można by iść? Plan pójdziemy w tamtą. Jak dobrze pamiętam, tam było morze.
Może będzie jakiś statek, ewentualnie mm, piracka wyspa, bo czytałem na, na temat tego moda, że możemy spotkać też pirackie wyspy. Ciekawe, jak w ogóle wyglądają. A na pewno nas czeka tam dobra walka. O, to jest tam wulkan. Mm. <clears throat> Czy to jest mob spawner? Tak. Hm. Cześć, zombiaczku. Aha. Dobra. O, żelazo, redstone. O, mamy siodło. O, i bajer. Właśnie o to mi chodziło. Mm. O. Mm. Nie wiem, do czego służy ten olej, ale wiem, jak go pozyskiwać, ale to w innym odcinku wam pokażę. Jeszcze się wrócimy do wioski. Zanieść to. Chyba że nie będziemy szli. A, nie idziemy. Idziemy dalej. Mm. No. To było na to. O, krówka. Zabijemy jeszcze krówkę. O właśnie, zobaczcie, jaką broń znalazłem, jaką można stworzyć. Yy, potrzebujemy workbencha. I robimy tak. Z dwóch patyków możemy zrobić tak. Albo możemy zrobić yy, topór, ewentualnie młot, albo jedną z ciekawszych takich rzeczy, yy, jak to się robiło. Tak. Halabarda, bądź możemy sobie zrobić włócznię do rzucania. Ale zrobimy sobie halabardę, mam nadzieję, że ma dosyć spory zasięg. Powalczymy nią trochę. Mm, gdzie mam siekierę tutaj? Okej. Jest konik! Yy, mamy pszenicę? Mamy pszenicę. Damy pszenicę konikowi. Siodło. Jest! Mamy konika. Ihi! Czyli nie idziemy szukać jednak yy, statku, bo będziemy musieli pozbyć się konia. Idziemy popodróżować, poszukać jakiejś innej ciekawej. Możesz pływać? Tak. O kurde, ale zapiernicza. Tytytym, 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 bonanza. Tytytym, tytytym. <laughs> Ale zapiernicza, kurde, to jest bajer. Idziemy, idziemy szukać tutaj. Idziemy patrzeć na mapie, może coś znajdziemy. Idziemy tędy. Mm, trochę kijowo, że jest noc. Uh. Nie, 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 nie. Nie chcę stracić konika. Mm.
Dobra, lecimy tędy. Trochę nam się teren wolno wczytuje. Mm, tu jest pustynia, o! Idziemy na pustynię, może znajdziemy tutaj jakąś piramidę. Albo coś podobnego. O! Mały, mała, mała zwiecha. Trochę wolno się teren... O! Widzicie? Coś znaleźliśmy. Mm, ostrożnie. Zostań, koniku. Ej! Wracaj! Kurwa, nie uciekaj. O, nie wiem, można sobie obracać tą halabardę, ale nie wiem po co. Dobra. Yy. Jest tutaj coś? Nie. Chyba nie ma tutaj nawet skrzyni. Nie wiem, poszperamy chwilę. Ale nie. Nie, chyba tutaj nic nie ma. No nic, to idziemy dalej. Chodź, koniku. O! Teraz mnie lubi. No to bajer. Dobra. Lecimy dalej przez pustynię. <clears throat> mm, musimy się czegoś napić. Jesteśmy gotowi. Mm. Uuu, co ja zrobiłem? O, tam był koleś wilkołak. Na razie się nie będziemy z nim, przy, nim przejmować. Mm. Jeszcze się nic nie wygenerowało. O. Naprawdę, teraz podróże będą wiele przyjemniejsze z takim konikiem. Zbuduję mu zagrodę, o. Taki pomysł będzie. Mm. Nie ma tu nic, nie ma. O. O. Stworzyła nam się wioska. Ale idziemy dalej. Nie no, troszkę za szybki jest ten koń. Dobra, lecimy tędy. Pa, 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 pa. Podmo- to jest konik podmorski. Konik wodny. Okay. Mm. Wiem. Zetniemy sobie to drzewo. Przyda nam się później do produkcji e, gumy. Przydałby się też jedno nasie sadzonka. Nie wiem, czy nam się uda zebrać. Dawaj tutaj. Hop. Jeszcze jedno wyżej.
Poczekamy sobie chyba na sadzonkę jeden. Niech nam jedna spadnie. A tak przez chwilę idziemy sobie powalczyć z creeperami, zobaczymy, jak ta halabarda się na nie sparuje. Uuu. Ty, odbij, odpychaj ich. Dobrze. No mamy już jakąś sadzonkę, czy nie mamy sadzonki? Spadła już jakaś? Chyba jeszcze nie. No, leć jakaś. No kurde, potrzebujemy jedną. O! Spadła? Nie. To jest grzybek. Grzybka nie potrzebujemy, piaska też nie potrzebujemy. Hmm. No. Nie będę tu stał całą wieczność. O, mamy, dobra. I tyle nam było trzeba. Później sobie rozmnożymy. Mm, idziemy dalej przez bagno. Kawaleria! Mm. Czekaj, potrzebujemy jedzenia. Okej, lecimy dalej. Albo nie, będziemy łucznikiem na koniu, o. Będzie lepiej. Mm, co to jest za chata? Czym chata bogata? Mm, ostrożnie. Złaś. Halo, jest tu ktoś? O, jest typek. Populacja dwa. Aha, tu ktoś mieszka po prostu. Cześć, ziomek. Sprzedajemy! Zasz... O kurde, ale drogo. trzysta osiemdziesiąt cztery A. No to są... Hmm, no drogo. Denary. Chyba srebro. sześć srebra. No nie mamy w takim razie, poczekamy. Będziemy mieć gotówkę. E, zapiszemy sobie koordynaty tutaj. Że... Nie wiem, jak go nazwać. Złotnik? Albo... Handlarz... Nie, to co ja dobry. Handlarz diamentów. O. Będziemy sobie tutaj do niego przyjeżdżać. Spadaj ode mnie, hej. Dobra. Mm, uciekamy. Na koń! Lecimy dalej. Mm. O, trochę się wolno teren wczytuje. Mm, gdzie lecimy dalej? Kurde. Nie wiem, widzicie coś na minimapie? Bo ja nie.
Ała. Nadziałem się na kaktusa. <clears throat> No nic, tu nic chyba nie będzie. O, nowa wioska znaleziona. Ale wioski nie potrzebujemy. To jest kultura hindi. Hmm. Okej, zobaczymy, co miałem na sprzedaż. Może jakąś zbroję fajną. Gdzie wy tu jesteście? Kuwar. Dobrze, nie kur... Kur... Dobra, niech będzie kuwar. To znaczy to samo co u nas, tylko w ich języku. <laughs> Literki mu się pomieszały. No. O, o, o. O, może na zimowym biomie znajdziemy... Hmm. Może zrobimy łóżko? Dawaj, o, dawaj wełnę. Mięso zombiaka nie potrzebujemy. O, dwa. Zrobimy sobie łóżko. Poczekamy sobie na... O, będzie szybciej zrobić ten dzień. Tak. Mamy to. Właśnie mieliśmy hełm założyć, teraz zauważyłem. Dobra. Potrzebujemy trzy deski i trzy wełny. O. Dobra. Tu się przekimamy. Chyba nas nic nie zaatakuje. I jest! Udało się. O wiele lepiej. Przynajmniej nie stracimy konia w jakiejś głupiej potyczce. Dobra, lecimy tu na zimowy biom. O, o! Nie, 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 nie. O, ten koń też potrafi skakać, to dobrze. Lecimy dalej. Prrr, koniku. Uuu, nie, ty nie umiesz latać. Nie jesteś Pegazem. Właśnie, musimy znaleźć Pegaza. Będzie lepiej. Chata. Tu będą jacyś zbóje, zapewne. To jest chata? Tak, to jest chata. Aha. A, zwykły drwal. Alkohol needed. Nie mam. Pijoku. Co ty masz tutaj? Nie masz nic. Zaraz będę, panie, to chodź. Zobaczymy, co masz. Sprzedaję graczowi. Dobra, co masz do sprzedania? Alwa. Refuse Quest. Aha. Wiesz co? Jak będę miał, to ci przyniosę. Hmm. Łempion.
Flaszka dla kolegi. Jak będę miał, to ci przyniosę. Obiecuję. Chyba wytrzymasz te parę dni bez alkoholu. Kurwa, czemu ty siedzisz na drzewie? Pojebało cię? Mm, dawaj w tamtą stronę. Po, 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 po. Hmm. Nie wiem, czy zdążymy. O, z wyspy na wyspę konikiem. O. Aha, ty możesz, możesz tak skakać. O, też dobrze. Szybciej niż łódką. O. Kurde, ten koń jest naprawdę przydatny. Trochę wolno się teren wczytuje. No ale poczekamy chwilę. <clears throat> O, tam jest jakaś wyspa. Czy to zimowy biom po prostu. Hmm. Hmm. No, chyba tu nic nie ma. Kurde, gdzie są te wszystkie twierdze, które <clears throat> mieliśmy... Uuu. Zawędrowaliśmy się. Opuszczona chata. Jest tu ktoś? Nie. Kurde, pusta skrzynia. Eee. O, tu jest jeszcze motyka Normadów. A niech będzie. Hmm, czego nie potrzebujemy? Grzybka nie potrzebujemy. Weźmiemy sobie motykę. I nie potrzebujemy tego. I w piecu coś jest? Nie ma. Dobra. Jakiś tam skarb zawsze jest. Właśnie. Ym, chciałem się zapytać, ym, co byście chcieli widzieć w moich tych odcinkach? Czy wolicie, jak po prostu podróżuję i odkrywam nowe, nowe twierdze, czy raczej będziecie woli, ten, byście woleli, jakbym zaczął coś budować? Coś związanego właśnie z technikiem, technik packiem. Nie wiem, jakieś maszyny, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak możecie, napiszcie w komentarzach. W miarę możliwości będę spełniał wasze życzenia. O, kolejna wioska. O! To jest Majowie. O! To idziemy do Majów.
Cześć. Sprzedajesz graczowi. Co możesz sprzedać? Kupuję złoto, no to wiem. A masz do sprzedania Maisie. To są jakieś pewnie chlebki, nie wiem. Zwój Majów. Wieśniacy, przedmioty Majów. Nie wiem. Hmm. E, no nie ma tu nic ciekawego. <clears throat> Tak. Mam nadzieję, że polubiłeś handel z nami. Przecież nic nie kupowałem. O, o, właśnie, jest, jest coś. Hmm, podjeżdżamy trochę bliżej. To chyba nie jest Majów. Więc idziemy poszperać. Owce, wy tu rządzicie? O kurde, spadłem do dziury. Jak tu się dostać? Jest tu wejście, czy muszę sam się przebić? Chyba muszę się przebić. <clears throat> Rozwaliłem właśnie redstone'a, więc jest tu pułapka. Dobra. Tylko gdzie? Mm. No. O, jest dispenser. A w niej mikstury krzywdy. Bardzo niebezpieczne. Kurde, i nie mamy miejsca. Czegoś musimy się pozbyć. Pozbędziemy się patyków. Mm. Redstone mi się przyda. Idziemy najpierw do góry. Okej. Kurde, spadłem. <clears throat> Hop. Kurde. Tędy? Chyba tędy. Mm. Tak. Idziemy tutaj. Kurde, czy ona tu nie ma normalnych przejść? Czy tego dispensera już odwiedzałem? O kurde. <clears throat> Masz coś? Nie masz coś. Aha, no dobra. A, tu jest dużo takich dziur. No dobra. Idziemy dalej do góry. Chyba tu nic nie będzie.
No ale trzeba sprawdzić. O, jesteśmy na samej górze. Więc trzeba iść na dół. Pod tą wieżę. Może tam będzie coś. Nie. Myliłem się. Zwykła wieża. Dobra. Gdzie jest moja habeta? Tu jest. Mm, idziemy, idziemy, idziemy. W którą stronę? Dobra. Zapierdzielamy tędy. O, tu jest ropa. Też później nam się może przyda. Hmm, chyba się nie, tędy nie przytrzymy. Spróbujemy tędy, o. Osada w tamtą stronę. O, wiem. Popłyniemy sobie tak prościutko. No, w sumie w tym odcinku zbyt wiele nie odkryliśmy. Zobaczymy później. Ewentualnie przerwę nagrywanie i dopiero następny odcinek będzie w jakimś momencie, gdzie coś znajdziemy. A między odcinki, następnym odcinkiem po prostu nazbieramy trochę surowców dla naszej wioski. Niech się powoli będą rozbudowywać. A na tą chwilę będziemy szukać lądu. Jeśli znajdziemy teraz ląd i nic tam nie będzie, skończymy po prostu ten odcinek i znajdziemy coś ciekawszego w następnym. Mam nadzieję. O. O. Jest wyspa. A na wyspie mamy... U, mały lag. O. Wioska. Kultury japońskiej. Czyli w sumie to samo, co mieliśmy wcześniej. I właśnie wpadłem do dziury i nie wiem, jak stąd wyjść. Chyba że... Mhm. Mam teraz problem. Nie wiem, jak się stąd wydostać. No i spróbujemy tędy. Nie. Dobra, wiesz, koniku, co zrobimy? Zrobię ci jakieś takie podejście. O.
Robimy tak. O. Może coś z tego wyjdzie. Dobra. No, powoli, powoli. O kurwa. Mhm. Pieprzona habeta. No, kurwa. Przecież ja się zabiję tylko. Spróbujmy się stąd wydostać. Kurwa mać. Same kłopoty z tobą, wiesz? Dobra. Ostatnia twoja próba, jak nie, to... O. Okej. Dobra, uwolniliśmy się. Nie ma tu nic. Więc dobra. Żeby was nie zanudzać, tylko się gdzieś wycofamy. O. <gasps> Ty jesteś... Kurwa, ja już nie mam siodła. No dobra. To mi się bardziej podoba. Nie ma tu nic. No to w takim razie kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym. Dopiero jak coś znajdę ciekawego, więc kawałek podróży odbędę sam. No to trzymajcie się i do zobaczenia.